Szanowni Państwo, od samego początku uprzedzano mnie, że mogę spodziewać się nieczystych zagrywek w tej kampanii. Dochodzą do mnie plotki rozsiewane przez, nazwijmy to żartobliwie, kolędników, którzy odwiedzają wasze domy. Chciałem kilka z nich przytoczyć. Pochodzę z Lublińca, ale już od wielu lat mamy dom i mieszkamy w Łagiewnikach Małych. Kandyduję na stanowisko wójta nie dlatego, że ktoś mi kazał czy mnie o to prosił. Kandyduję dlatego, że mam już dosyć czekania na pewne zmiany w naszej gminie, na pewne luksusy, takie jak kanalizacja, jak transport publiczny, jak żłobek, jak dom opieki dla osób starszych, większe wsparcie dla organizacji pozarządowych, czy też działające nocą oświetlenie. To właśnie te rzeczy, a w zasadzie ich brak, spowodowały, że chcę zostać wójtem i zmienić naszą rzeczywistość. W całej naszej gminie i w wielu wioskach mieszka bardzo dużo napływowych ludzi, którzy pracują, płacą podatki, rodzą im się dzieci. Jak możemy ich dzielić na swoich i obcych? Na podstawie czego? Że mieszkają 5 lat, 10, 20? W Polsce w wielu miejscach, choćby w naszych sąsiednich gminach i miastach, kandydaci na samorządowców oceniani są według swoich umiejętności na podstawie doświadczenia osiągniętych sukcesów. W moim przypadku, oprócz doświadczeń z aktywnej pracy w samorządzie lublinieckim, przede wszystkim mogę pochwalić się sukcesem osiągniętym jako przedsiębiorca. Nasza firma funkcjonuje od 23 lat. Zatrudniamy ponad 20 nauczycieli. Mamy około 1000 uczniów co roku. Szkoła znana jest ze swojej renomy i ze świetnych działań nie tylko na terenie województwa śląskiego, jak i opolskiego. Pokazałem już, że potrafię być dobrym, sprawnym przedsiębiorcą i rozwijać swoją firmę przez wiele lat. Teraz pora na to, żebym pokazał, że potrafię być dobrym gospodarzem i świetnie zarządzać naszą gminą. Dajcie mi szansę. Słyszałem też plotki o tym, że na spotkaniach z mieszkańcami w mojej prawie godzinnej prezentacji, zawierającej szczegółowe informacje dotyczące naszego programu oraz źródeł jego finansowania, nie ma nic ciekawego, nic merytorycznego, że w zasadzie opowiadam tam głupie historyjki ze swojego życia, na przykład o tym, jak gram na gitarze. Osoby będące na tych spotkaniach wiedzą, co mówiłem, wiedzą, jak było. Natomiast te, które nie chcą zrozumieć tego, co mówię, ani też nie chcą poznać mojego programu, no cóż, pominę milczeniem. Mnie to nie przeszkadza. Każdy może mieć swój wybór, wybierać według własnej sympatii i przekonań. Ale każdy z nas powinien mieć szansę na to, żeby móc swój program przedstawić, móc pokazać swój punkt widzenia i nie być za to fałszywie pomawianym.
W kolejnych plotkach mówi się też, że malowanie banerów to nasza sprawka. Nic takiego, nie zniżamy się do takich działań. Nasz wspólny baner mojego kandydata na radnego Krzysztofa Poloczka i mój, który wisi w Pawonkowie, został 3 tygodnie temu pomalowany. Było nam przykro, ale cóż, ściągnęliśmy go i wymienili na nowy. Potępiamy takie działania. To wbrew prawu. Jesteśmy za możliwością prowadzenia uczciwej kampanii na równych zasadach, o co również walczymy w aspekcie dostępu do gminnych lokali na spotkania z mieszkańcami. Złożyliśmy doniesienie do Państwowej Komisji Wyborczej o problemach w uzyskaniu dostępu do tych lokali, a w zasadzie o problemach związanych z finansowaniem ich wynajmu. Czekamy na odpowiedź przygotowaną przez Państwową Komisję Wyborczą, a póki co nie możemy się tam z Wami spotkać. Drodzy Państwo, nie pozwólmy, by ktoś rozstrzygał za nas wyniki wyborów jeszcze zanim się odbędą, mówiąc nam: ja na pewno wygram. Trochę pokory. Dajmy wybrać i zadecydować mieszkańcom. Wysłuchajmy ich, chociaż w trakcie wyborów. Zapraszamy na najbliższe spotkanie z mieszkańcami, które chcemy zorganizować w Pawonkowie, w restauracji Orion 2 kwietnia, to jest pierwszy wtorek po świętach o godzinie 18. Już za półtora tygodnia wybierzecie Państwo swoich przedstawicieli, swoich radnych i swojego wójta. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.